Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Tym razem przyszło mi razem z tatą spędzić trzy doby na łowisku Starorzeka. Mogę Wam już powiedzieć, że po pierwszej dobie mamy całkiem przyzwoitego karpia, na co bardzo liczyłem. Tymczasem może nie będę przedłużał i dam Wam się porozkoszować pięknem przyrody, które nas, które nas właśnie to łowisko otacza. Ten zestaw leżał całą noc, nie? Ale nie, nie jest w zaczepie. Póki co. Jak możesz, to właśnie odciągnie nas trochę od brzegu. Chyba że on nas odciągnie. I zobaczymy, jakiej jest wielkości.
Na pop-upa. I oby to nie był sum.
No dobra, odkręciliśmy się.
Tak, tylko nie możemy mu pozwolić wejść w to drzewo. W sumie w żadne drzewo. Witam was z pierwszą rybą. Pięknym, starorzecznym, dzikim. Jak pewnie widzieliście już po holu. Walecznym, pełnołuskim, piętnastokilogramowym karpiem, który nie będzie chciał tak łatwo zapozować. A da się chociaż na drugi bok obrócić. Nie da. Puh. Niesamowite. Zestaw leżał w wodzie około dwunastu godzin. Niewielki żółty pop-up cream seed. I taki piętnastokilogramowy dziki mieszkaniec Starorzeki. Więc tak naprawdę cel zasiadki został już spełniony pierwszej doby. Udało się.
Mija właśnie druga doba naszej zasiadki na Starorzece i z tego miejsca mogę się Wam pochwalić już tak naprawdę drugim, jeszcze większym od poprzedniego karpiem. Ech, co do naszej taktyki łowienia tutaj. Myślę, że zacznę od omówienia miejsc, z których udało mi się wyholować te dwie ryby, bo według mnie tak naprawdę miejsca odegrały tu tak najbardziej znaczącą rolę. Wszystkie nasze zestawy kładzione są wzdłuż linii brzegowej z, z uwagi na bardzo głęboką warstwę mułu występującą na większości tego zbiornika. A w odległości około półtora do dwóch metrów właśnie od linii brzegowej yy, znajdziemy trochę twardsze dno, gdzie bez problemu możemy położyć zestaw. I my właśnie kładziemy zestawy na połączeniu tego dna twardego z dnem miękkim, żeby oczywiście <laughs> nie kłaść też naszego zestawu na totalnie twardym, kamienistym dnie. Pierwszy karp wyjechał z pod zwalonego drzewa, gdzie tak naprawdę patrząc ze stanowiska osiem wywozimy zestaw w kierunku stanowiska numer sześć. Dno w tamtym miejscu tak naprawdę nie różni się jakoś specjalnie od dna na całym zbiorniku. Z uwagi na to, że mamy tam może około metr osiemdziesiąt, maksymalnie do dwóch metrów, jak płukaliśmy tyczką. Ale w każdym razie wydaje mi się, że to miejsce jest bardzo atrakcyjne, chociażby właśnie yy, zważając na to zwalone drzewo, które znajduje się w wodzie. Bo takie miejsca stanowią swego rodzaju kryjówkę dla tych starorzecznych karpi. Ich przynajmniej na stanowisku numer osiem tych kryjówek tutaj nie brakuje. I naprawdę miejsc do postawienia naszego zestawu jest od groma. Drugi, ten póki co największy karp tej zasiadki, wyjechał spod nawisu wierzby nad brzegiem. Też zestaw był położony około półtora może metra od brzegu. Yy, tamto miejsce jest już troszkę głębsze. Myślę, że około dwóch metrów głębokości tam znajdziemy. Yy, I zestaw też oczywiście był położony na połączeniu dna miękkiego z twardym. I póki co tylko te dwa miejsca dały nam jakikolwiek kontakt z rybą. Mamy jeszcze troszkę czasu, jedną dobę. Zobaczymy, czy coś się wydarzy, no i trzeba być dobrej myśli. Słuchajcie, mamy kolejną rybę. Kolejną naprawdę piękną rybę. Może łusek ma trochę mniej niż poprzednia, ale jest cięższy.
Bo mamy na brzegu karpia o wadze siedemnastu kilogramów. Naprawdę <laughs> hol był bardzo ciężki. Tak naprawdę pontonem nas wprowadził w zwalone drzewo i totalnie się poplątał z moim... Yy, totalnie się poplątał z zestawem, który już wcześniej miałem w wodzie. Yy, zestaw właśnie odleżał około, znowu, około dwunastu godzin na cztery ziarna kukurydzy. Nie podbijane żadnym popkiem, nie podbijane sztuczną kukurydzą, to wszystko leżało na dnie. I taki mieszkaniec Starorzeki postanowił nas odwiedzić. Więc siedemnaście kilo szczęścia. Śliczna, niestety z licznymi ranami, więc widać, że po przejściach ryba. Łuski na ogonie, przynajmniej od mojej strony, też ma takie drobne, piękne, wysypane. Świetna, świetne doświadczenie.
A więc dzisiaj nad wodą taki lekko włoski akcent, ale trzeba sobie dogadać. A to słuchajcie, kolejny poranek. I co poranek póki co doławiamy rybę, ale ta, ta ryba jest naprawdę wyjątkowa. Godzina około szóstej branie. I po bardzo wyczerpującym holu, dla mnie jak i dla niego, zameldował się nam na macie karp o wadze osiemnaście osiemset. Piękna, ciemna ryba. Jestem nią po prostu zafascynowany. Spójrzcie zresztą sami. <laughs> Piękny. Nie spodziewałem się, że przyjeżdżając tutaj pierwszy raz uda mi się złowić taką rybę. A tu piękny już widać stary mieszkaniec Starorzeki. Łeb ma cały pomarszczony. Piękne pojedyncze łuski na całym ciele. Niesamowita sprawa.
Płyń, kabanie, może się jeszcze kiedyś spotkamy. Ale jak będziesz miał dwójkę z przodu. <laughs> Ale się napina cały. To jest ryba w świetnej kondycji. To jest niesamowite, że po takim holu ta ryba jest w takiej kondycji. Mamy to.
Elegancko daj.
<laughs> Udało się. Świetnie. To może jeszcze powiem kilka słów na temat ryby, którą przed chwilą widzieliście. Bo takowa wzięła z całkowicie innego miejsca, które wam przed chwilą pokazywałem. Przed nocą postanowiłem zestaw, który jeszcze nie wypracował żadnego brania, postawić w bardzo nietypowym miejscu na niecałe, myślę, niecałe pół metra wody, może czterdzieści centymetrów głębokości, już na terenie stanowiska numer sześć, bo skorzystałem z tego, że nikogo tam nie ma. Właśnie na płytkiej wodzie, niedaleko kępki takich kapelonów. Przy wpływie w taki kanał, nie wiem, może mi się jeszcze to uda wam pokazać. Na włosie był mały orzeszek tygrysi podbity jednym ziarenkiem kukurydzy, więc bardzo drobna przynęta i właśnie tym samym zasypałem ten zestaw, bo na zestaw bardzo punktowo poszła jedna łopatka właśnie konopi wymieszanej z orzechem i kukurydzą. Myślę, że ta ryba pozwoli mi już na pewno wrócić z bananem na mordzie do domu z tej zasiadki, ponieważ tak naprawdę już za chwilę będziemy się pakować. Nie zostało nam wiele czasu. Wszystkie brania, które wypracowaliśmy, były porankiem. Noce były całkowicie bez brań. Wczoraj wieczorem jeszcze mieliśmy jednego amura, kilkunastokilowego na pewno. Ale właśnie niestety przy brzegu, bo nie holowaliśmy go z pontonu, no myślałem, że to leszcz, bo szedł totalnie bez oporu. Yy, przy brzegu właśnie nam się ta ryba spięła z uwagi na to, że wpłynęła nam w pod korzeń, który znajduje się tutaj pod brzegiem. Już wskoczyłem w woderach po tą rybę, ale niestety nie udało się odplątać tej żyłki. Kiwnął parę razy głową i yy, no i nie udało się tej ryby wyholować na brzeg. Jeszcze powiem może kilka słów yy, na temat dość ciekawego, nowego doświadczenia, yy, czyli właśnie wywózki z pontonu, holu z pontonu, bo jeszcze nigdy wcześniej my się z tym razem z tatą nie spotkali. Zawsze jak wywozimy, to łódką zdalnie sterowaną albo, albo łowimy z rzutu, więc to jest takie dość ciekawe doświadczenie, z którym nie byłem do końca pewny, czy sobie poradzimy.
Ale myślę, że całkiem nieźle sobie z tym poradziliśmy. Właśnie wywózka z pontonu daje nam tą możliwość wystukania dna tytką. I na takim łowisku jak tutaj, gdzie dno jest właśnie w znacznej części muliste, yy, pozwala nam to położyć zestaw na troszkę twardszym dnie, jeżeli tego oczywiście chcemy, żeby nasza przynęta prezentowała się tak jak, tak jak sobie tego życzymy. Co prawda nasze hole z pontonu były dość nieporadne, ale każda holowana ryba, mm, oprócz tego amura, który był holowany do brzegu, yy, każda ryba wylądowała na macie, więc myślę, że z tym też całkiem nieźle sobie poradziliśmy. I tak jak już mówiłem, z tej zasiadki wracam w pełni usatysfakcjonowany, z uwagi na to, że celem było po prostu złowienie jednego tego starorzecznego karpia, a udało się złowić aż trzy. I to myślę całkiem przyzwoitej wagi, więc jak najbardziej zasiadkę zaliczam do udanych. I jeszcze taka jedna dygresja co do wywożenia pontonem. Dlaczego nawet w miejscach, w których teoretycznie można by było wywieźć łódką, wywiozłem pontonem? Bo taki biały jegomość, który tam o ma gniazdo, łabędź, nie jest zbyt pozytywnie nastawiony do łódek zanętowych pływających po tym zbiorniku i najzwyczajniej w świecie, jak się wypływa łódką, a łabędź to zauważy, to od razu leci i ją atakuje. To jest coś nieprawdopodobnego, ale tak jest, więc uważajcie tutaj na swoje łódki zanętowe. I w tym materiale to by było na tyle. Już przychodzi mi się z wami pożegnać. Z-, spłynęliśmy ze stanowiska. Zasiadka była dość wymagająca, dość trudna, ale dzięki wielkie, że byliście ze mną przez ten czas. Na pewno niebawem tu wrócę. Jak będziecie śledzić kanał, to na pewno jeszcze nie raz zobaczycie film z tej wody. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym materiale.